Yo, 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 siemano, po raz kolejny Battlefield 3. Oficjalny serwer EA. Jest to tryb normal, czyli będzie tam troszkę ciężej kogoś zabić. Ale myślę, że damy sobie tutaj radę. Nie gwarantuję powodzenia, <clears throat> jakiegoś sukcesu spektakularnego pierwszego miejsca czy coś, ale zobaczymy. Napiję się tylko. Ach, mi w gardle zasło. <clears throat> Co by tu wziąć? Możemy wziąć sobie M5K właśnie. To będzie dobra rzecz. Tutaj, czekajcie. Och, fuck. Co jest, co jest, co jest? Motherfucker. <laughs> What the hell? Mam zeza. Dopiero co zacząłem grać, więc mogę mieć zeza. <laughs> Tam jest gość na górze. Wow, ty chamie. Ty gnoju. Wszyscy siedzą tam w środku. Sklepię ci dupsko zaraz. Aż się zdziwisz. Bo muszę tam najpierw dobiec. <laughs> To lepiej bokiem. I środkiem. Na widoku. Bo jest tu gość. No nie wierzę w to. Wiecie co, ja tu teraz akurat wrzucam filmik na YouTube i to może być też problem, że w niektórych sytuacjach po prostu o, sorry, będzie źle, bo po prostu no, neta mam zmulonego w tym momencie i może być źle. Może mi po prostu nie zaliczać tych killi. Tak jak teraz, nie? 50% zdrowia, no tak, ładowałem w niego. Dobra, miałem zeka zeza, ale to nie aż takiego, żeby go nie zabiło, tak? Dzięki, dzięki, dzięki. Psst. No Boże, to chyba jaja robią jakieś ze mnie. Nie mój czas, nie mój czas.
Dobrze. Jest gwiazdka, może być. Jest gwiazdka, jest impreza, jak to mówią. <laughs> To do mnie strzela. Hej, ty gnoju. No w dupie cię mam. Dzięki. O. Podziurawcie ich, tak jest. Dobrze. What the Ty mnie tu rzucasz? To jest moje. Co ja robię? W ogóle jestem nieogarnięty jeszcze. Jednak trzeba troszkę było się rozgrzać przed rozpoczęciem tutaj nagrywania, ale... A mam tylko nadzieję, że nie będzie aż tak źle. O proszę, granacik zawsze się sprawdza w tych sytuacjach. O, jest snajper na górze. Wrzucać apteczkę. Snajper jest tam. Cwaniak. O Jezu, tu leży gość. <laughs> Ale jaja. Dostał dwie kulki jeszcze z pistoletu. No niestety to go nie zabiło. <laughs> Nie. Czekajcie, tu poleciał do tyłu. Tu jest gość. Muszę ogarnąć celowanie, bo teraz jeszcze nie ogarnąłem się dobrze z tym celowaniem. Muszę sobie poćwiczyć trochę. Parę meczyków i będzie dobrze. Oż ty w mordę jeża. O cholera. Jeszcze z latarką. Oślepił mnie. Frajer jeden. Tam jest gość. Mam cię, mam cię, mam cię. Czy nie, ja ciebie nie mam. Cholera, dostałem asystę tylko. To trudno. <laughs> Ja tu skaczę jak małpa i tak nic z tego. No. Może być tak, że właśnie przez to wysyłanie filmiku tutaj ciężkie życie. Ale na pewno lepiej jest niż w kodzie, gdy wiem, że jak wysyłam filmiki, to jest po prostu masakra. To już nic nie mogę zrobić.
What the... Się dużo dzieje coś. Teraz gdzie oni są? Właśnie próbuję kogoś wyczaić. To jest na górze. Jest w oknie na górze gościu. Mam cię! Zjem cię. <laughs> Wow. To nie powinienem tu wracać w to miejsce. Ale jak widać, czasami to się opłaca. Z reguły nie polecam tego wracać się w to samo miejsce, w które żeśmy weszli na początku. Aj, pieprzony, no nie, no tą bronią to raczej na taką odległość. Porwałem się jak z motyką na, to się mówi, z motyką na słońce. <laughs> No ale co, widziałem gościa jak leży, to mówię, trzeba spróbować, nie? Chociaż mogłem to zrobić też inaczej. Wsadzać go naokoło, jeżeli bym tam doszedł w ogóle.
Masz tu pierwszą pomoc i ruchy, ruchy!
Ruchy, ruchy, ruchy. Dalej, ludzie. Czekajcie, czekajcie. Zaczynam już powoli tutaj ogarniać. Tu gdzieś gościu leżał wśród tych kontenerów. Nie ma go już tu, ale był. O, to chyba jego krew jeszcze, nie, może nie jego. Ale gdzieś tu leżał, ten to mnie zabił z tą snajperą. Mam cię, misiaczku. <laughs> Nie. Dobrze. Teraz, o, tu idzie jakiś gość. Mam cię też. Tu się coś dzieje. Tu jest gość. Ktoś jeszcze był.
Tutaj cały czas coś jest. Ktoś tu łazi. O właśnie. Właśnie, słyszałem cię. Tą. Dzięki, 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 daj apteczkę. No mi niepotrzebna jest, ale mimo tego, dzięki. <laughs> Dobra. To jest gość. Aaaa! Nie zabiłeś mnie. Jest, poszedł, poszedł, poszedł. O, dobra. Sprzątnął mi go. Ty masz ode mnie granata. Hehehe. Dajcie mi tą broń. Cholera. Musiał mnie zabić teraz. <laughs> Dobra. Słuchajcie. Tu się dużo dzieje, może tędy pójdę. O, już za późno. No ale dobra. Wygraliśmy. Może być. O, proszę. Mówiłem, że nie gwarantuję wygranej, ale jednak udało się zdobyć pierwsze miejsce. Także tak właśnie wygląda moje granie w Battlefielda. Nie zawsze to dobrze wychodzi, ale staram się. Staram się jak mogę. Potrzebuję po prostu rozgrzeweczkę zrobić, żeby wróciła ta celność i będzie wszystko ok. Także to był pierwszy mój dzisiaj meczek, ale i tak było całkiem nieźle. Także jeżeli podobał Wam się ten filmik, to poproszę oczywiście o łapeczkę do góry, o subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze, jakiś komentarz, bardzo mile widziany. I oczywiście zapraszam na następne filmiki. Trzymajcie się, na razie.